Ostroglady, powiat bragiński. To zlikwidowana wieś, która obecnie znajduje się na terenie Białoruskiego Poleskiego Rezerwatu Radiologicznego. Władze niedawno stworzyły warunki umożliwiające turystom odwiedzanie strefy wykluczenia. Jedna z tras prowadzi przez wioskę Ostroglady. Spośród proponowanych obiektów do obejrzenia udostępniono jedynie pasiekę i wieżę widokową. Ruiny dawnej dziewiętnastowiecznej siedziby szlacheckiej nie zostały uwzględnione na oficjalnej trasie. Obiekt ten nie ma dziś nawet statusu wartości historycznej i kulturowej i może zostać bezpowrotnie utracony. Klasycystyczny pałac został wybudowany w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku przez właściciela majątku Władysława Prozara według projektu polskiego architekta włoskiego pochodzenia Henryka Marconiego. Po obu stronach pałacu znajdowały się dwa identyczne skrzydła. Z tyłu budynków rozciągał się malowniczy widok na staw z małą wyspą. Dlatego też fasady te wyglądały na droższe niż te od strony wejścia do kompleksu pałacowego. W Ostrogladach urodził się Karol Prozar, działacz Rzeczypospolitej Obojga Narodów, kolega Tadeusza Kościuszki i uczestnik powstania tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Spędził długi czas na emigracji, trzy lata w rosyjskim więzieniu. Wrócił do ojczyzny i zmarł w Ostrogladach w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Pod koniec dziewiętnastego wieku potomkowie Prozara sprzedali majątek. Pałac został zniszczony podczas powstania w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Według innej wersji w pałacu wybuchł pożar. Ostatnimi właścicielami pałacu byli Wanda i Algert Gordelkowscy. Pozują na tle ruin. Nowi właściciele zamierzali odrestaurować budynki, lecz pierwsza wojna światowa i rewolucja październikowa bezpowrotnie pokrzyżowały te plany. Do naszych dni przetrwały ruiny zabudowań dworskich oraz dwa budynki gospodarcze. Mieszkańcy okolicznych wiosek mówią, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku szlak wojsk rosyjskich, które zaatakowały Ukrainę przez terytorium obwodu homelskiego, przebiegał przez Ostroglady. Odwiedzili także ruiny dworu. Miejscowi z zapałem opowiadają niedawną bajkę o tym, jak nocą żołnierze bali się krzyków dochodzących z ruin.
Ale oczywiście większym zagrożeniem dla Rosjan było promieniowanie radioaktywne. To właśnie tak niemiło kraj rebeliantów wita dzisiaj nieproszonych gości.